Co? Czy Jaś?
Cześć.
Czy Kazik?
Z tej strony ja.
Jaki to będzie? Nie wiadomo jeszcze, nie?
Z tej strony ja, Kacper.
Bronek, ty mówisz.
Będziemy grali grę Son of dwójkę.
Gdyby Komorowski nie popsuł, to by był Bronek, a tak nie wiem.
Zobaczymy, jak to będzie.
A może Bruno, co? Na Bruno?
Na pewno wszystko się uda. Na pewno się wszystko uda.
Chyba w C S A gra.
Na podróbkę C S A. Będziemy dalej. Będziemy, będziemy dawać tą grę. Teraz będą super filmiki.
Ja tam się nie znam na tych grach, ja się zatrzymałem dawno temu i nawet mnie nie ciągnie specjalnie.
Obejrzyjcie. Obejrzyjcie moje odcinki, bo będzie wtedy seks. Będzie super! Nie wiem, po co powiedziałem seks, ale będzie super. Super będzie, słuchajcie.
Co ty robisz? Co?
Dobra, lecimy z giereczką.
Lecimy z kierowcą.
Czekaj. Sorry, to mój jakby kuzyn. Od kiedy mam takie bronie? Wy ty fy. E, czekajcie, dajcie mi chwilę.
Bo to jest
Muszę ogarnąć.
Grę.
on jeździ dla e,
Muszę ogarnąć, co to było.
no.
O.
Już? To co oglądałeś?
E, słuchajcie, to dajemy tutaj. Na tą giereczkę. Dobra, czekamy.
Chodź do mamy, zapytaj.
Dobra, zaczyna się giereczka. Słuchajcie, giereczka się rozpoczyna.
Tego się pobawić.
A oglądałeś ten La Mans nowy?
Giereczka zaczyna. Giereczka, giereczka.
Co? Ten nowy na C B A, nie? Będziesz chciał go zobaczyć.
Luz.
Bo tam jest ta wojna, nie? Forda z Ferrari.
Idziemy, idziemy.
La Mans? No.
Ale nie, ja widziałem na jakiś, że on jest, ale trzeba...
Na pewno zaraz się coś
Ale trzeba kupić.
Zapłacić.
uda.
No to już teraz, nie? Wiesz, jak ja ten mogę sobie usiąść obejrzeć,
Tutaj na pewno trzeba...
Kacper, ciocia soczkiem.
to chyba na czterdzieści osiem godzin, nie? Wykupujesz ten film. No i tam jakieś piętnaście złotych, to czemu nie?
Lecimy. Dobra, to tak.
To takie pieniądze, żeby tam, wiesz, się bawić, jakieś tam te pirackie rzeczy, czy coś tam.
Bo jak ktoś lubi wyścigi, to ten wyścig też jest dobry film, on już był w telewizji.
Okej.
Ja to oglądać ten film, tylko jakoś tam nie mam po drodze, ten, o którym ty mówiłeś.
Wszystko zapamiętam.
Bo tam gra ten, tam gra y, Christian Bale, nie?
La Mans. No.
No, w tym
Odwieczna wo-
Czekajcie.
filmie.
wojna Forda z Ferrari.
No.
Ale to, to, to jest tak, że tam y, w tym, w tym filmie chodzi o to, że tam właśnie Ferrari przełamuje dominację Forda chyba, tak?
No na faktach też to mówili.
W tym filmie. Czy
Hmm, chyba nie
No, na
odwrotnie to było?
odwrotnie.
samym starcie już ginę.
Ford, Ferrari właśnie psuje Ferrari.
Aha, bo ja nie pamiętam ten, tylko widziałem zajawkę tego filmu i chcę sobie obejrzeć kiedyś.
No bo wtedy właśnie ten Ford wyszedł, nie? G T, nie?
Aha.
Zrobili.
Ja myślałem, że Leclerc dwa razy tam, że go dubluje, a nie, ty. To z tyłu jest ten Ferrari.
A teraz te, te silniki to w ogóle to nie jazda teraz tam.
Tak?
Nie, nie jazda, to to nie.
Widzieliście?
To byliśmy w Gdyni chyba
Dostał.
To czemu on mu odpuścił, jak już
takiego.
No bo widzisz,
rozumiał rozgrywki, bo nie mógł, nie?
Dostał.
Nie,
Powalony dostał.
mamy przepisy, że jakoś tam jest, że jak jest nie wyścigowa jakąś tam długość,
No.
No.
to on musi dopuścić, nie?
Powalony.
Nie ma pierwszego.
Kolejny powalony. Dostałem ja i...
A bo to sportowe przejazdy przez pitlane, tak? To to jeszcze więcej trochę, nie?
Zostało jeszcze dużo.
No, no, nie znam się
Pewnie.
Z pistoletu widzieliście, to bon jest kozak.
na tym.
To jest tak jakby...
One kiedyś miały te trzy i pół tysiąc koni, nie? A teraz jeden i cztery.
No ale jak byliśmy na tym, w Gdyni oni byli, e, Kubica był, to oni tam właśnie tymi V osiem chyba
Terroryst. Nie wiem, czy my wygraliśmy.
Tak, tak.
jeździli jakimiś, co oni chyba są niedopuszczone już.
Tak.
Już nie, już nie są dopuszczone. Ale tam to były dwunastki, nie? Te trzy i pół. Tysiąc koni miały. Pomyśl sobie, jak to... Tam to musiało, kurde.
A mama nie mówiła coś w że mieliście pić w tym? W kuchni? No właśnie.
A tak, jak ciocia nie pozwoliła pić tylko w kuchni, to co ty tu robisz? Proszę przy stole usiąść albo w kuchni.
No też robi swoje.
Ależ. Ale go zdjął.
A ty oglądasz czy grasz? Ale,
Ja oglądam tu
Ale go...
ale nie, ty.
No, przegramy
Ja nie gram, ja oglądam.
Aha, ty oglądasz, no właśnie się zastanawiam.
już.
Kasper, Kasper gra.
Czy ty oglądasz, czy ty grasz?
Tam słucham, to oglądam, wiesz?
Aha, aha, a to Kasper gra, tak?
Tak.
Nie, a tam Kasper, to tam Kasper.
Tak, Kasper.
Nie, że ty oglądasz, jak Kasper gra.
Nie, ja oglądam jak ja grałem.
Aha, jak ty grałeś.
Tak.
Spoko.
Patrzę swoje błędy.
Fajne. Czemu zawsze mi tak...
Racing. Taki ciągły, klasyczny wynik.
Przepraszam widzowie, że tak robię, tylko chcę tutaj przestawić, ale nie mogę.
No też tak Kacper będzie wracać naszym szczurkiem. Gapkiem.
Kacper,
Nasze siedemdziesiąt pięć koni bokiem nie wyskakuje.
a wiesz co? Ja w przedszkolu mam rurkę, podam lalki i czubuka. <laughs> Jest to szybciej wylecają go, to się trząsam i wtedy, wtedy
Z tej strony ktoś.
Sorry, że nie trafiłam ani razu.
Jeszcze jest kamerka, tak? A to też gdzie? Żeby potem każdy się ten. A, no to dobra. Żeby nie było, że nie wiem, że to gdzie.
Dobra, to ja liczę. Ty tak jak widzicie. Pa, ale dostał ładnie. Żalujemy teraz broń.
Ruskie znowu, ruskie znowu nowy czołg wymyślili, nie?
Armata już nie działa?
Działa, to jest najlepsza armata.
Jo pier...
Ja Abrams, jakby stanął naprzeciwko Abramsa, to nie dość, że w pędzie go przewyższa i w uzbrojeniu, to jeden strzał Abramsa nie ma, nie?
Patrzcie, jak się zakampił.
No ale nie, nie od przodu, no musi go
Nie od przodu ma być.
Antek!
objechać.
No, objeżdża.
Musi go
Antek, chodź!
Ale armata ma znowu mocniejszy
objechać.
Zaraz tam będą pełno dzieci.
pancerz od Abramsa.
Chodź, Antek.
Nie, jakieś działo przeciwlotnicze, Peter jeden
No. Czy mu się uda?
Idźcie do góry się bawić.
Dobra, nie chcę.
Idźcie do góry.
Dobra, dobra.
Coś do góry idźcie się bawić. Tu nie.
Jak to dziadek wy...
B M T na podwoziu T siedemdziesiąt dwa zrobione.
Tu nie, do góry idźcie. Idźcie do góry. Nie, nie, do góry idźcie.
Jak to dziadek mówi Weroniki, dlatego mizernego człowieka nie takie bronie robią.
Proszę iść do góry się bawić.
To jego wystarczy lekko stuknąć jakimś tym i po człowieku, nie?
Nie udało nam się.
Tyle kasy idzie na...
Takie ujęcia są najlepsze, nie? Z, za kierownicy.
Słuchajcie.
Bateryjki padły, wiesz? O nie, patrz! O, chłop.
To nie. To nie. Ależ! Ale dużo załatwiłem, to musicie widzowie przyznać.
A ty słyszałeś o tym, jak chłopacy w C S A sprzedali mecz? To normalnie gdzieś tam policja się za to wzięła?
C S A?
C S A normalnie, a wiesz jakie pieniądze tam idą na gry, jak ktoś zakłady?
Ach.
To normalnie policja się za to wzięła, bo, bo u dwóch bukmacherów obstawili. To tak samo jak ci Polacy kiedyś w meczu siatkówki swoje obstawiali przecież.
No.
I we Włoszech też, nie? Żony chodziły, przez siatkówki mecze obstawiały.
O nie.
Doszli do tego.
To
A tam w C S to kurczę, to zamykali.
Tam.
Cały czas wujek mówi, żeby do góry się bawić. Nie. No tak jest tam przecież.
Aż to wrok może mi uskoczyć.
Nie, tu nie ma nikogo. Tu już jest spalona kryjówka. Chyba inną znaleźć. O, to chyba do góry. To zobaczmy, o.
Nie, ależ!
Zobaczcie, te dziurki idą tutaj.
Telewidzowie pójdziemy na punkt B. Bo się nie da. A jednak kończę już. Do widzenia. Bawcie się miło.